Pytacie się nas pod postami, w komentarzach, skąd w ogóle pomysł wziął się na gajówkę. Hmm. Otóż mniej więcej od dwóch lat szukaliśmy takiego miejsca, które ewentualnie moglibyśmy kupić i po prostu zrobić sobie takie miejsce weekendowe wypadów. Nie myśleliśmy w ogóle o agroturystyce. Chcieliśmy tylko właśnie coś stworzyć dla siebie, z tego względu, że ostatnimi czasy bardzo polubiliśmy wypady w Bieszczady. Zakopane oczywiście też, nasze polskie góry. I szukaliśmy takiego miejsca. W zasadzie byliśmy, mieliśmy już jedno miejsce upatrzone, ale w ostatniej chwili ja zrezygnowałam. Też było bardzo ładne miejsce. Natomiast no po prostu zrezygnowaliśmy. I w ostatnim okresie czasu gdzieś Łukasz właśnie zobaczył na, na stronie, na O L X-ie, że jest do kupienia właśnie między innymi tutaj ta posiadłość. Yy, przyjechaliśmy zaraz tego samego dnia, tego samego wieczora. No i, no i co? No i bardzo nam się to miejsce spodobało. Yy, <laughs> na początku nic nikomu nie mówiliśmy, yy, z tego względu, że też nie chcieliśmy, aby tak jak w tej reklamie Leroy Merlin, synu, coś ty zrobił. Bo <laughs> ktoś się nas nie zapytał, jakie w ogóle mamy plany związane z takim miejscem, albo powiedzmy, że mówiliśmy o tych naszych marzeniach, to każdy po prostu się dziwił, że po co nam, po co nam takie miejsce, po co nam w ogóle taki dom. Ten dom, w którym my mieszkamy, skończyliśmy remont, no myślę, że około pięć lat nam to zajęło. Jeszcze do końca nie jest skończony, ale, mm, ale powiedzmy, że, że, że jest. A że na co dzień pracujemy, nie mamy za wiele czasu, tylko właśnie tymi sobotami sobie nadrabiamy tutaj, o, w tym naszym miejscu. Skąd w ogóle gajówka? U Jagny, jeszcze taka nazwa. Małżon cały czas woła do mnie Jaćka, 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 Jaćka. Ja nie mam na imię Jaćka, ja nie mam na imię Jagna, tylko mam na imię Agnieszka. Natomiast już tak się przyjęło właśnie Jaćka, Jaćka. No i, i taka właśnie nazwa, gajówka u Jagny.
E, tak jak widzicie, tu jest ten teren. Nasz teren jest e, troszeczkę, troszeczkę za, za te drzewa, ale on jest bardzo, bardzo, bardzo duży. To jest siedemnaście arów. O. Nie mam opcji tutaj e, przekręcania obrazu, dlatego, dlatego właśnie tak stanęłam. E, dzisiaj dalej właśnie walczymy z tym drzewem. Już prawie pół go nie ma, natomiast maszyna się nam zepsuła, piła. Mm. No i co jeszcze chciałam powiedzieć? Przepraszam, że nie są te filmiki ym, tak profesjonalnie nagrane i strasznie się jąkam. Natomiast to moje pierwsze filmiki. Co jeszcze Wam, dziewczyny kochane, chciałam powiedzieć? Nie ma to jak e, siłownia na świeżym powietrzu, czyli zwożenie <laughs> drzewa taczką. Niesamowicie fajne cardio i w ogóle to polecam e, kupić sobie takie miejsce, e, w którym możecie, e, możecie się wyżyć na świeżym powietrzu i przy okazji też schudnąć. O, bo przy okazji tych wszystkich remontów y, udało się trochę schudnąć, co jest oczywiście na plus.
Koniec koszenia na dzisiaj.
Co jest oczywiście na plus. O, i okazuje się, że y, koniec pracy, zepsuła nam się piła. No i co więcej, y, śledźcie nas na naszej stronie, nie przeszkadzaj mi. Śledźcie nas na, y, śledźcie nas na naszej stronie. Będziemy co jakiś czas dodawać filmiki. Nie będzie to często, z tego względu, że no tylko w soboty tutaj przyjeżdżamy i tylko sobotami cokolwiek możemy tutaj e, zrobić, możemy posprzątać. E, z tego względu, że tak jak wspomniałam wcześniej, na co dzień pracujemy. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie i zapraszamy do oglądania naszych filmików.